Siemanko widzowie, to ja Miss Ania. Co będziemy dzisiaj robić, już oczywiście mówię. Dzisiaj otworzymy sobie magazyn Lego. Nawet troszeczkę widzicie. I tym magazynem, którym sobie tworzymy, jest ten. To jest, widzowie, wydanie specjalne Lego Ninjago Legacy. To jest numer drugi na 2004 rok. No i cena, jak widzicie, prawie 4 dyszki. I co tu znajdziemy w tym magazynie? Dostajemy limitowaną kartę z Lloydem, jedną saszetkę kart ze serii 9, no i dodatkowo dostajemy dwie minifigury Zane'a i Króla Szkieletów, jak widzicie. Troszeczkę u mnie już ten magazyn trochę, wiecie, leży sobie, widzowie. No ale wiecie, pora na niego, trzeba go oczywiście otworzyć. No dobra, to idziemy otwierać. Już tu sobie bierzemy. No i otwieramy. Biorę oczywiście nasze nożyczki. I otwieramy ten magazynek. I tak. Saszetkę kart oczywiście zaraz otworzymy. Ale bierzemy się oczywiście do magazynu, gdzie jest figurka i figurki i karta. Przerobiliśmy sobie. No i tak. Nożyczki nam jeszcze się przydadzą, bo to saszetek. No i trzeba odkleić, no bo to jest na specjalny klej. Ok. Dobra, kartę już mam. Zaraz ją też zobaczymy. Klej sobie wrzucę. No i jeszcze odkleimy. Dobra, już gazetkę mam wolną. Z tyłu został ten klej, ale już go odklejam. Dobra, już klej jest, jak widzicie, odklejony. No i od czego zaczynamy? Figurki to zaraz sobie zobaczymy.
Saszetkę kart też zaraz zobaczymy, ale najpierw się skupimy na karcie, którą dostajemy. Limitowanej, tylko w tym magazynie można było zgarnąć. I to jest, widzowie, Lloyd, edycja limitowana, takiej jak widzicie złotej, i stroje jak widzicie Dragon Rising. I to jest LE24 i to jest, widzowie, limitowana karta numer 24 i ze serii 9. No to oczywiście z tej, co mamy tu saszetkę. Tu niestety trochę jak odklejam, to trochę to zepsułam, ale to tak nie widać, to wiecie, <laughs> nic nie szkodzi. To niech już tak będzie. No i tą kartę mogliście jakby znaleźć tylko w tej gazetce. No i powiem Wam, że karta bardzo fajna, oceniam ją bardzo dobrze, 10 na 10, bo jest bardzo ładna. Ten tył jest bardzo fajny i sam Lloyd też jest spoko. Będzie do kolekcji, to sobie odłożymy. No i teraz może otworzymy sobie, wiecie, jak mamy tu dodatek, nie często nam dają, ale dali tu. I mamy tutaj, widzowie, Lego Ninjago Dragon Rising seria 9 Training Girl Gay. I mamy tutaj saszetkę z Jayem i oczywiście w wątku znajdziemy 6 kart. No i mamy z Jayem oczywiście. No to nie przedłużając, otworzymy tą saszetkę i zobaczymy, co w środku tam się, wiecie, chowa. Się ładnie to otworzę. Okej. Dobra. Dobra, teraz trzeba je jakoś wyjąć. Dobra. Jeszcze została mi tylko jedna, tylko muszę się do niej jakoś dobrać. Dobra, mam już. Saszetka jest. To sobie na razie tam odłożę. No i już tu. Oczywiście już sobie tutaj z drugiej strony już tasuję. No i tutaj tak. No i patrzymy, co tu nam się trafia. Pierwsza karta jest... Co tu mamy? O, wiecie co? Inaczej to zrobimy, żeby było ładniej widać. No to zrobimy sobie o tak.
Dobra. Jakoś może... O, tu będzie lepiej, żeby było widać bardziej. No to tak, pierwsze mamy akcję i mamy tu gigantyczne Spinjitzu. No i wiadomo, że to Lloyda. I to lubię te karty akcji, no bo przedstawiają sceny, wiecie, z Lego Ninjago. To fajna karta. To akurat się złożyło, bo mamy Lloyda limitowanego i akurat z jego Spinjitzu. Kolejną akcję, super. I mamy klasztor, ten nowy taki, bo jak pamiętam w 16 sezonie został zniszczony. No i teraz jest odbudowany. Bardzo ładne. To sobie odkładać tu. Kolejną kartą jest o postać. Jest to silny strażnik szkieletów. Okej, jest spoko. Kolejną kartą jest też postacie i jest drużyna Kai i Wildfire. Też fajna karta. No i tu mamy, widać puzzle. I jest, jak widzicie, to jest puzzle o numerze 249, w sumie no karta. I to jest, widzowie, jak widzicie, przedstawiony raz na tej kawałku puzzla. Okej. To jest spoko. No i ostatnią kartą, szóstą jest tadam! I to jest, widzowie, doktor Laro w akcji. I to jest taka karta chyba... Karty holograficzna. To jest karta holograficzna. I bardzo fajna. No to jest ta doktor, ta, wiecie, z Imperium. Spoko wygląda, nie powiem. Ale z tych wszystkich kart, co tu się trafiły, to chyba mi się <laughs> bardziej mi się od chyba z tych limitowanych, czy ta holograficzna, czy Lloyd, to bardziej mi się Lloyd podoba, ale ta niczego też sobie. I tu się nawet fajne trafiły, bo ten z Kajem i z Wildfire fajne i te dwa z akcji też są spoko. Tu na razie sobie odłożę te karty wspólnie. O, tak sobie razem. To napiszcie w komentarzu, która z kart Wam się najbardziej podoba. A my teraz oczywiście przechodzimy do ten. To nożyczki już nie będą nam potrzebne, bo nie będą. Przejdziemy sobie do minifigurek. Oczywiście, jak wiecie, od jakiegoś czasu te gazetki Lego Ninjago Legacy prowadziły, jak widzicie, puszeczki. I powiem, fajnie na to przeszli, bo przynajmniej tych puszeczek nie wyrzucacie, jak tamte, wiecie, jak pamiętacie, były te plastikowe, które no najczęściej trafiały bardziej do kosza. Ja na początku zostawiłam sobie, ale teraz zrobiłam, wiecie, porządki z tymi, wiecie, pudełeczkami, co były, wiecie, o co mi chodzi.
Co było tam, wiecie, te plastikowe z takimi kartonikami, no to kartoniki sobie zostawiłam od tych, wiecie, z tych gazetek, co było tam napisane, wiecie o co chodzi. A te plastiki wszelkie to po prostu powyrzucałam, mówię, po co mi to, mówię, będzie tylko zbiera miejsce. Dobra, muszę się do tego dobrać, bo oczywiście to jeszcze jest nie tylko przyklejone na to, to jeszcze jest tutaj taśma jakaś klejąca. I widzę, że będą z nią chyba kłopoty, ale zobaczymy. No dobra, mamy tutaj już jedną taśmę, jeszcze tu został kawałek po prostu tej taśmy. Już poczekajcie. O, dobra, udało mi się to ładnie też nie pobrudzić tej puszeczki, bo pamiętajcie, w jakiejś puszce chyba z Lloydem to było tak, że pobrudziła, pamiętam, ten klej z tej taśmy, a tu akurat ładnie to się ten. No i tu jest taki patent, widzowie, no oczywiście zaraz pokażę ten patent, ale najpierw pokażę Wam, tutaj mamy, jak widzicie, tego kryształu, nie kryształu, króla szkieletów i naszego Zane'a w stroju Iwo. No i ten patent działa, zaraz pokażę. Tu mamy jeszcze, <laughs> zapomniałam pokazać, że tu mamy ten, tu mamy tak wygląd. No i po bokach fajnie zrobili, że tu mamy na przykład Zane'a, a po drugiej stronie mamy szkieletowego tego króla. No i otwieramy tą puszeczkę. No i w środku, jak widzicie, elementy do figurek. No i oczywiście złożymy te figurki. Najpierw przejdziemy do Zane'a, bo jego szybciej będzie, bo... No i to jest, widzowie, Zane Iwo, oczywiście w stroju Iwo. No i jak widzę, że Zane ma tylko jedną twarz, jak coś, nie ma drugiej. Ma taką, pokażę taką, jak widzicie, taką bardzo złą, bo z tyłu już nie ma. To od razu wam już pokażę, żeby już mu tej maski może już nie zdejmować. No i jeszcze co ty masz? Aha, masz tylko tą katanę jeszcze dodatkowo. Okej. To ci wsadzam. No, taką, jak widzicie, będzie miał zwyczajną złotą katanę. Dobra, to cię Zane. I teraz układamy tego króla szkieletów. No i fajnie tu dostaje, bo widzowie, dostaje tutaj pelerynkę. Bo dostaje tu fajną pelerynkę, trochę jak do Moro czy coś takiego. No dobra, to trzeba... Dlatego chciałam go drugiego, bo to pelerynka. A wiecie, a Zane to tam nie potrzebuje. Poczekajcie, ja sobie tu na boku ładnie to...
Okej. Dobra, udało mi się ładnie tą pelerynkę sobie ten. Założymy mu jeszcze ten hełm. Tu kość. No i dobra, już mamy to zrobione. I teraz jeszcze dodamy mu miecz, który dostaje. I taki inny miecz dostaje, nie taki jak Zane. Czekajcie. Oj, no. Dobra, udało mi się. Zaraz Wam to bliżej pokażę, ten miecz i to wszystko, figurki, ale na razie zamkniemy sobie tą duszeczkę. Odłożymy ją na bok. Może zrobimy tak, że położę ją tutaj i po prostu te karty niech sobie tam leżą, a my się przyjrzymy oczywiście tym minifigurkom, no i przejdziemy oczywiście do magazynu. Pierwszą minifigurką no to jest oczywiście Zane. Jest, jak widzicie, w stroju Evo, twarz już Wam pokazywałam. No już ten strój Evo już nam jest znany. Jak widzicie, broń jako dostaje zwykłą złotą katanę, ale sam Zane na pewno jest spoko. Ale przypuszczam, ale jak coś to 10 na 10, bo figurka jest bardzo fajna. Ja ją na razie tu sobie położę. No i drugą figurką przeciwnego oczywiście naszego Zane'a to jest, widzowie, jak widzicie, Król Szkielet z pelerynką. I jak widzicie, no to wygląda super. Oczywiście twarzy drugiej jak coś nie ma, bo przed teraz sprawdzałam, na szczęście nie ma drugiej. Tylko ma taką jedną. No jak widzicie, ma taki hełm z kością, troszeczkę podobna taka czapka, trochę jak Garmadona, bo też Garmadon miał taką. No i jak widzicie, dostaje taki inny miecz, jak taki rycerski trochę. No sam torsik i ten bardzo wygląda fajnie. Największą robotę oczywiście robi ta pelerynka, która jest naprawdę fajna, trochę podobna jest taka jak do Moro, czy coś takiego, takich duchów czy coś. Bardzo fajna figurka, 10 na 10 też. No i przechodzimy do naszego magazynu. Z tyłu zobaczymy od razu, co tu jest, żebyśmy już nie przechodzili. Aha, jakaś reklama gazetki z jakimś zegarem detektywa, coś takiego naukowego. No i tu mamy tak. Na przodzie mamy, jak widzicie, Cola. Tu mamy informację o naszym Lloydzie, no bardziej o karcie Lloyda. Dołącz do moich fascynujących przygód. Hej, też tutaj jestem. No i mamy tu pokazane dwa plakaty czadowe. Pierwszy plakat, jak widzicie, będzie tutaj z Z Iwo po prostu. Mamy tego naszego króla szkieletów, ninja, jak tu walczą z nimi. I drugi, który chyba jest bardziej fajniejszy niż, nie wiem, oba są fajne, to mamy tutaj wszystkich z zakazanym Spinjitzu. No to super, może jeden zobaczymy. No i co tu mamy? Pierwszy mamy jakąś grę, tutaj chyba tu ten. Świetna robota, ten ninja będzie nie do zatrzymania. Aha, tu musimy jakiś wyrzucić kośćmi i po prostu takiego nindroida stworzymy. Super zabawa. Tu jak widzicie mamy tą fantastyczną puszkę i co tu mówią? Chcesz jeszcze kilka dziur w swoim płaszczu? Przekręcę twoje obwody. I co tu Kai mówi? Hej ninja, w tym numerze bezwzględny król szkielet powraca, by wezwał nas do walki przeciwko jego wojownikom w turnieju. Przeżyj ekscytujące przygody i staw czoła trudnym misjom. Ninja Go. No i tu trzeba powiedzieć, które wyposażenie ma lepsze to, umiejętności i siła na przykład. No i tu mamy oczywiście spis treści. No ale idziemy dalej. No i oczywiście tu się zaczyna ten komiks pod tytułem Turniej Szkieletów. I tutaj szkielet zaprasza ninja, jak widzicie, są pokłótni na turniej. I widać sobie tu ninja muszą sobie poradzić. I tutaj widać walczą. Tu mamy reklamę, jak widzicie, zestawu Kaja wspinaczkowego mecha. I dalsza część oczywiście komiksu. Widać, będę miała oczywiście co czytać. No i tu jest, jak widzicie, koniec. No i tu mamy te plakaty, jak widzicie. Mamy ten z zakazem Spinjitzu, a tu chyba będziemy pokazany ten Lego Ninjago Legacy TT. No i też jest super. Mamy te smoki, no fajnie. I ten, ale powiem wam, że ten chyba taki, wiecie, jest też fajniejszy, ale oba są fajne. Tu mamy jakąś misję. Lepiej się pospiesz, bo nic nie zostanie. Pączki, pyszne pączki. Okej, tu jakieś zadanie, to wiadomo. Tutaj mamy jakiś quiz. Trzeba tu po ten. Jesteś eksperymentem od Ninjago, pochwal się swoją wiedzą. O, to tutaj ten. Tutaj to możemy na jakieś jedno pytanko, quiz odpowiedzieć. Nie wszystko, no ale na... Oj. Czekajcie, aż mi coś kamera buzuje, poczekajcie.
O, teraz jest wszystko lepiej. <laughs> Po prostu statyw się tam poluzował, ale wracamy. No dobra. No to przykład, no nie wiem, na przykład tu. Skrzynka z narzędziami, który sprzęt często ma przy sobie. No oczywiście, że młot ma. No i tutaj kto stworzył Zane'a? No nie Sylbus Go, tylko doktor Juliet. <laughs> No to tutaj już fanatyczką. To sądzę, że na pewno tutaj odpowiem szybko na pewno. O, to jeszcze sobie odpowiedzmy, to jest zabawne. Ten test na ojcostwo. Jak nazywa się ojciec Lloyda? Garmadon. <laughs> No wiadomo. Nie, no to jest zabawne naprawdę pytanie. No i tu na przykład możecie się też pochwalić, ale <laughs> przypuszczam, że dużo fanów nas wiedzą. U, to jaka fajna misja. Ale jestem nindroidem. No i tu trzeba rozwiązać, to będzie ciekawe. Tu mamy kolejną misję. Będę pierwszy na dole, tylko jak wpadniesz. Tak nie znajdziecie mojego skarbu. No to kolejna misja. Tu też kolejna misja z szkieletem. Co tu? Mój hełm jest o wiele ładniejszy niż hełm króla szkieletów. Chciałem tylko nadzieć się swoim ciastem. Gdzie mój kapelusz? Uff, proszę nie rozmawiamy o jedzeniu. Chcę mojego misia. Och, ludziska, co to za dzień. No i tu mamy informację o Księga Bohaterów sezon 11. Mistrzu, co najlepszego zrobiłeś? Byłem taki młody. A, tutaj jest opowiedziane o mistrzu, jak Asfirę wziął pod rękę i nauczył ją spinjitzu. No i tu dalsza część oczywiście tych informacji. Możecie zatrzymać, poczytać. Ninja nigdy się nie poddają. No i tu kolejna, jak widzicie, misja. Jestem niewinnym ninja. Tutejsza obsługa pozostawia wiele do życzenia. Wypuść mnie. Arr. Okej. I musimy jakby Pixel pomóc. No i tu kolejne. Gotowy, gotowy. Dorwijmy ich. Nigdy nas nie znajdą. Ha, tylko sobie spalisz. Zrobi ci się zimno. Pchi, twój mózg chyba zamarzł. Aha, i to jest pokazane o mechu żywiołu ognia Kaja. Mi tylko ten. Aha, zestaw 7808. A, to ten zestaw to z niego zrezygnowałam, bo ten spinaczkowy mi się wydaje lepszy od tego. No ale tu mamy jakby opowiedziane oczywiście o tym zestawie. No i dalej mamy tu rysunki.
Strach się bać tych węży. Tu co <laughs> można było wygrać, bo ten. No i ten zestaw na przykład mam go. Czeka na recenzję oczywiście dla Was. I co tu dalej mamy? Tu mamy, jak widzicie, reklamę Lego Star Wars. No i tu mamy kolejną w numerze, to już ten magazyn też u mnie jest. I to jest, widzę, pokonajcie z klasą, pozwól, że cię ostrzegam. Ktoś uszkodził mój telefon. I znajdziemy tu Cinder kontra Kai. No i to są, widzowie, figurki z Dragon Rising. I tu mamy rozwiązanie do ten. No to oczekujcie otwierania oczywiście tego magazynu, bo u mnie on jest i czeka oczywiście na otwieranie. No i oczywiście to koniec odcinka. Oczywiście sądzę, że Wam się oczywiście podobało. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobają figurki, karty, które oczywiście trafiłam i o samej karcie Lloyda. No i to będzie wszystko. Oczywiście nie zapomnijcie łapkę w górę i subskrypcję dobre chęci. Oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie przedłużając, ja się z Wami żegnam. No to pa!